Cześć. Dzisiaj pokażę Ci, jak można zarabiać online w kilku prostych krokach, a nawet jeśli wcześniej tego nie robiłaś. Jestem Małgorzata Wilgosz i również jestem na emeryturze i od jakiegoś czasu zarabiam online i chciałabym się podzielić z Tobą tymi sposobami. Zarabianie online daje wolność i elastyczność. Możesz pracować z dowolnego miejsca i w dowolnym czasie. To idealne rozwiązanie dla zapracowanych kobiet, a również i dla emerytek. Oto kilka przykładów, jak można zarabiać online. Na przykład poprzez media społecznościowe albo przez tworzenie treści na blogu. Oczywiście marketing sieciowy może być albo marketing afiliacyjny, sprzedaż produktów cyfrowych, konsultacje, ewentualnie kursy online. I to wszystko zależy od Twoich umiejętności, jaka jest Twoja pasja, to możesz zawsze wykorzystać ją do sprzedaży online. Zaczynamy od prostych kroków, od prostych rzeczy, czyli założyć trzeba konto na mediach społecznościowych, takich jak na przykład Facebook, Instagram czy LinkedIn i opisać, wypełnić swoje dane, podać swoje dane oczywiście, żeby ludzie wiedzieli, z kim, kto do nich mówi, kto im coś chce przekazać. Oczywiście nawiązując wszystko do treści, jaką Ty chcesz przekazać. Pamiętaj, że najważniejsze jest, żeby zacząć i konsekwentnie, codziennie coś przekazywać osobom, których chcesz zainteresować swoją pasją bądź tym, co chcesz właśnie, tym, co teraz robisz. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, śledź moje rolki. W kolejnych odcinkach pokażę Ci szczegółowo, jak krok po kroku zarabiać online. Zostaw komentarz i podziel się swoimi pytaniami. A mówiła do Was Małgorzata Wilgosz, babcia na rolkach, która zarabia online.